Witam wszystkich na obozie Only Futbol Skills Camp w Zakopanem. Nazywam się Kamil Lupa, jestem trenerem odpowiedzialnym za elementy techniki specjalnej. W pierwszym dniu realizowaliśmy prowadzenie piłki, w drugim przyjęcie piłki, w trzecim uderzenie, w czwartym podanie. W środkach treningowych staraliśmy się stworzyć zawodnikom warunki przybliżone do gry właściwej i możliwość podjęcia samodzielnej decyzji, nie zapominając też o elementach gry w obronie i ataku.
Witam na obozie Skill Camp w Zakopanem Only Futbol. Nazywam się Tomasz Nawrocki, jestem odpowiedzialny za przygotowanie motoryczne. W pierwszym dniu wykonywaliśmy szereg testów motorycznych, takich jak ocena F M S, testy lokomocji oraz czas reakcji z wykorzystaniem fotokomórek. Na obozie pracowaliśmy nad elementami mobilności, stabilności wzorców ruchowych. Idąc dalej, kształtowaliśmy elementy siły, mocy, szybkości. Oczywiście to wszystko było zintegrowane z elementami piłkarskimi.
Witam na obozie Skills Camp Only Futbol w Zakopanem. Nazywam się Robert Cionek. Na obozie byłem odpowiedzialny za elementy taktyki, które występują w grze właściwej. W pierwszym dniu skupiliśmy się na ataku, w drugim z przejściu, na przejściu z ataku do obrony. Trzeci dzień poświęcony był obronie, a zakończyliśmy przejściem, przejściem z obrony do ataku. Staraliśmy się, aby w wybranych środkach treningowych stworzyć dzieciakom możliwości do tego, aby same podejmowały decyzje oraz zwracaliśmy uwagę na intensywność wykonywanych ćwiczeń oraz efektywność działań.
Nazywam się Jakub Nowak i jestem trenerem Only Futbol Skills Camp. Przez cały tydzień na obiektach A P I Arena w Zakopanem zajmowaliśmy się pracą indywidualną z dziećmi, które zdecydowały się uczestniczyć w naszym obozie. Dedykowaliśmy pracę czterem podstawowym filarom Only Futbol, czyli technice, taktyce, motoryce oraz rozumieniu gry. Ja byłem odpowiedzialny za ostatni z tych filarów, czyli element rozumienia gry. Realizowaliśmy w trakcie całego tygodnia treningi w grupach ośmio- i dziewięcioosobowych, przez co zwiększyliśmy intensywność zajęć oraz, mam nadzieję, zdecydowanie poprawiliśmy kluczowe elementy w rozwoju rzemiosła piłkarskiego.